Bluetooth. Podłączanie słuchawek Bluetooth. Nokia Lumia 1020 obsługuje technologię NFC, czyli komunikację bliskiego zasięgu. Jeśli posiadasz słuchawkę Bluetooth obsługującą technologię NFC, dotknij słuchawką obudowy telefonu, a urządzenia zostaną automatycznie połączone. Jeśli posiadasz słuchawkę Bluetooth, która nie obsługuje technologii NFC, postępuj zgodnie z dalszą instrukcją. Przesuń ekran w lewo, przesuń listę w dół i dotknij Ustawienia. Wybierz opcję Bluetooth. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Jeżeli zostanie wyświetlone żądanie hasła, spróbuj wpisać 0000 lub 1234, albo zapoznaj się z dokumentacją zestawu słuchawkowego w celu odnalezienia hasła. Słuchawka Bluetooth została połączona z telefonem. Informuje o tym ikona znajdująca się w górnej części ekranu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.